Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku znowu ciężki temat. Ostatnio nam się strasznie ciężkie tematy trafiają na odcinki. Jak nie ma kto zrobić, robi ten, kto musi. I tych tematów się nie trzeba bać i one nie są jakimś elementem tabu. Mówiąc, jakim dzisiejszym tematem odcinka jest ciemna strona. Komentarz, który pojawił się pod ostatnim filmem, albo jeden z ostatnich komentarzy, nie wiem pod którym filmem, bo często piszecie komentarze pod filmami sprzed paru miesięcy, ale to już był film, który planowałem zrobić, ale jakoś tak nie mogłem znaleźć na to czasu, trochę tak mnie niechęć, bo to jest temat, którego się boi każdy mówić. W ogóle o hejcie czy o ciemnych stronach. Każdy twórca boi się to mówić, bo jak coś źle powiesz, to jest twoja wina, nie? Na takiej to zasadzie działa. Ciemna strona. Czym jest ciemna strona? Najpierw chcę was zapoznać, czym jest ciemna strona. Ciemna strona to są osoby toksyczne, osoby, które źle rozumieją temat, środowisko, które źle rozumie temat danej popkultury, czy środowiska i społeczności, ludzi, którzy źle pojmują parę rzeczy i jakby tworzą swoją ideologię z tego. Nie mówię, że nie ma tej złej strony, bo zła strona jest wszędzie. Czy to znowu nawiązanie do motoryzacji, czy do furry fandomu, czy do fandomów muzycznych, czy do różnych popkultur, czy każdy, nie wiem, bohater danego kraju narodowy według niektórych jest bohaterem, ale też posiada swoją ciemną stronę. To nie jest tak, że każdy jest święty, bo każdy posiada tam swoje jakieś, nie wiem, sekrety, tajemnice, niektóre złe, niektóre gorsze, ale to nie trzeba od razu jakby za to atakować człowieka, że zrobił to coś parę lat temu i on się boi o tym powiedzieć i to jakby nie przekłada się na to, jakim człowiekiem jest dzisiaj. Tak samo jest na przykład w fandomach. Fandom jest dobry, na przykład fandom muzyczny, wszyscy siebie chwalą, że jak ktoś śpiewa na przykład troszkę gorzej, ale wszyscy mówią wow, dalej, trenuj i tak dalej. Jakby odzyskuje się tą wiarę w ludzkość, nie? Ale zaraz z drugiej strony jest ktoś, kto nagrywa dissa na te osoby, że nie umie śpiewać, że beznadziejny w tym, co robi, naucz się dykcji i później się traci tą wiarę w ludzkość. Są też osoby, które na przykład, nie wiem, źle interpretują dany temat. Dajmy na to, że jakiś znany wykonawca wypuścił album jakąś nową piosenkę, jest w radiu wszędzie, ale znajdzie się grupka osób, która na przykład obraca piosenkę, że wstecz piosenka brzmi inaczej, ma inny przekaz, czyli na przykład, że dany artysta ukrył w swojej piosence, że nienawidzi świata, że najlepiej jest świat zniszczyć, że narkotyki dadzą szczęście i tak dalej. Zdarzają się i tacy ludzie, ale są ludzie, którzy świadomie jakby powodują to, że fandom, dajmy na to, jest w części jakiś toksyczny, bo są ludzie, którzy już mają taki charakter, mniej lub bardziej toksyczny, że rajdują serwery, że niszczą kogoś pracę, że kalkują, że podrabiają, że w ogóle zachowują się toksycznie i robią to w 100% świadomie. Czy tak warto zwracać uwagę na tą ciemną stronę? Bo nie ukrywajmy się, jeśli inaczej. O złych rzeczach mówi się częściej i bardziej, ponieważ to jest coś ciekawego, coś, co się dzieje cały czas, jest coś nowego, bo o dobrych rzeczach, no to dobre rzeczy stoją w miejscu, jest fajnie, miło, przytulnie i dlatego się widzi tą złą stronę najczęściej, bo się o niej cały czas mówi, o dramach, o kłótniach, że ktoś coś podrobił, bo to są tematy, które zasługują jakby na powiedzenie, żeby na przykład unikać danych osób, ale ktoś nowy, który wchodzi w fandom czy w społeczność, od razu widzi to zło, aha, ja tu już nie chcę być, do widzenia, i on też rozpisuje to, że takie się dzieje w fandomie. I to jest taka jakby nieświadoma interpretacja jakiejś społeczności. I to jest takie sztuczne rozprowadzanie czegoś, co jest złe. I nie wiem, kogo jest winić, bo tutaj nie można winić osoby, która to zobaczyła i pisze o tym, bo robi to nieświadomie, tylko trzeba winić tę osobę, która to spowodowała. Oczywiście jeśli to robi z pełną premedytacją i w pełną świadomością, mówi coś, co nie jest poparte żadnymi faktami. Dajmy na to tutaj pewien 40-latek chciał udowodnić, że Ziemia jest płaska. Zbudował rakietę w 5 lat ze śmieci, które miał koło domu. Poleciał tą rakietą na wysokość około 30 coś metrów. Kamera nic nie nagrała, bo były takie wstrząsy, że kamera też była w sumie słabej jakości. Sam on nic nie widział przez to samo okienko na starcie. Zemdlał podczas lotu tą rakietą, bo jego ciało nie było przystosowane do takich obciążeń. Rakieta, gdy spadła na ziemię, sam facet trafił do szpitala z obrażeniami zagrażającymi jego życiu lub zdrowiu, ale i tak nadal jest przekonany, że Ziemia jest płaska. Niektórzy wierzą, że na przykład Ziemia jest w kształcie pączka i też to przechodzi. I to jest chyba bardziej prawdopodobna wizja niż Ziemia jest talerza, a pod nim są jakieś żółwie. Ja jestem fanem Ziemi w kształcie pączka. Ciemna strona jest, ale czasami nie jest tak duża, jak się o tym mówi. O złym się mówi, o złym się słucha i zło się widzi. Dobro jest po prostu czasami nudne i nie zwraca mu się jakiegoś tam większej uwagi. Mam nadzieję, że temat o ciemnej stronie i jak ją interpretować, bo każdy może interpretować to na swój sposób, to jest tylko moje zdanie, nie musicie się z nim zgadzać. Są ludzie, którzy uważają tak, a nie inaczej. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, już niewiele nam brakuje, już jesteśmy poza połową do 1000 subskrypcji. Do końca roku może wbijemy ileś, może się uda, nie wiem. Trzymajcie się i cześć, yo!